Bez zbędnego gadania witam w serii YouTube Fakty, Mity i Pierdoły, gdzie będę wam smęcić o różnych ciekawych lub mniej rzeczach na YouTube. Na pierwszy ogień pójdą różne easter eggi, które serwis dla nas przygotował. Przez cały czas istnienia YouTube stworzył całą masę różnych bonusów czy żartów, które jednak po jakimś czasie zostają wyłączone, dlatego w tym filmie chciałbym wam pokazać te, które działają. Jako pierwsze pokażę wam niektóre słowa, które wystarczy wpisać w wyszukiwarce filmów. Zapewne każdy z was zna słynny cytat z Gwiezdnych Wojen, czyli użyj mocy, Luke. Wystarczy słowa te wpisać oczywiście w oryginalnym języku, a siłą mocy naszego kursora będziemy mogli poruszać YouTube'em.
Use the Force, Luke.
Będąc przy temacie klasycznych filmów science fiction, trzeba wspomnieć o easter eggu dotyczącym Star Treka. Jednym z symboli tego uniwersum jest transporter, a w pierwszym serialu główny bohater, aby gdzieś się teleportować, mówił do swojego mechanika słowa Beam me up, Scotty. Po wpisaniu tego zdania w wyszukiwarkę filmy będą pojawiać się tak, jakby były teleportowane wprost ze Star Treka. Dawno temu robiłem odcinek historii memów o Harlem Shake, dlatego nie będę wam mówić, co to jest, po prostu wpiszcie Do the Harlem Shake. Pewnie znudziło wam się wpisywanie jakichś głupot, dlatego będziecie musieli wpisywać je dalej. Ostatnim działającym obecnie easter eggiem, które pojawia się po wpisaniu słów w wyszukiwarkę, jest znany wszystkim dobrze pieseł. Piszcie dog, dodge, dog, meme. Teraz oczywiście możecie sobie wybrać, która wymowa jest poprawna i możecie cieszyć się świetnym YouTube'em w stylu pieseła. Wow, wow. Ostatnim warty uwagi dowcipem twórców YouTube jest granie w Snake'a podczas oglądania filmu. Po wejściu w dowolny film wystarczy wcisnąć jednocześnie klawisz w górę oraz klawisz w lewo, żeby przypomnieć sobie hit Nokii trzydzieści trzy dziesięć. Jak mówiłem na początku, większość żartów jest na YouTube okresowo, a naprawdę powstała ich cała masa. Jeśli jesteście zainteresowani, następny odcinek tej serii będzie już o nieistniejących easter eggach na YouTubie lub o takich, które mogą powrócić. Bądź też o kawałach na samym Google, których są jakieś dwa pierdyliardy. Do widzenia Państwu.